No, zacząłem nagrywać vloga i bocian ucieka. Był przede mną dokładnie. Także cześć, siemano, witam was serdecznie w pierwszym vlogu ze żniw w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Yy, jest mi mega miło was powitać na yy, kolejnej serii ze żniw. Zaczynamy kolejną serię ze żniw. W sumie można powiedzieć, że to już jest trzecia zaczynająca się, bo pierwsza była w dwa tysiące dwudziestym drugim, taka można powiedzieć z, yy, z vlogów. I bardzo fajnie się przyjęła, także miejmy nadzieję, że i ta się fajnie przyjmie. W zeszłym roku też się dosyć fajnie przyjęła, także z czego wam, za co wam dziękuję. No i tak, yy, jestem dzisiaj w Galerii Patoleta, koszą rzepak i tam za górką jeździ Mega trzysta sześćdziesiąt i tam w oddali jeździ siedemset pięćdziesiąt Lexion, tak zwany tygrysek, kto wie, to wie. Także no i co, dzisiaj mamy dziewiętnastego lipca, dziewiętnastego lipca, pamiętajcie, no nie pamiętam, żeby tak szybko były żniwa, chyba z pięć sześć lat temu były tak szybko żniwa zaczęte, bo tak, mm, coś tak po dwudziestym piątym lipca, bliżej trzydziestego zaczynały się dopiero rzepaki na przestrzeni, no można powiedzieć, dwóch, trzech lat. A w tym roku, no praktycznie piętnastego lipiec już rzepaki były do koszenia, nawet trochę szybciej, ale co niektórzy jeszcze czekali, bo był e, od dołu trochę zielony. No i tak to się prezentuje. Tutaj już mega jedzie, trzysta sześćdziesiąt. Ja tutaj sobie dogrywam do vloga yy, i na film, który już z pewną widzieliście pewnie. Także no co, lecimy.